No i moi mili, nadszedł czas tym razem na boksa naprawdę ekskluzywnego, ogromnego boksa z Charizardem. Zobaczcie, jakie to jest wielkie i jakie to jest piękne. Po prostu, no muszę używać dwóch rąk i szczerze mówiąc, nawet nie mam pojęcia, jak mam to nagrać, ale no nic. Oczywiście takiego boksa znajdziecie na T C G Love. Tam z kodem promocyjnym pięć procent rabatu dostaniecie, jeżeli wpiszecie OGRAMTO. Tak jest, pięć procent rabatu, więc w jakimś stopniu można zaoszczędzić przy tym boksie, bo mało pieniędzy on nie kosztuje. Nie przedłużajmy, bierzmy się za opening. Także ludziki, widzicie, gdzie jest kamera, widzicie, gdzie jestem ja. Ten box jest tak ogromny, że tego nie da się po prostu nagrać, więc po prostu w kilku ujęciach pokażę wam, jak on wygląda. Oczywiście, jeżeli chodzi o boxa, no to tutaj mamy kartę promo z Charizardem E X, który jest chyba z tego setu, e, sto pięćdziesiąt jeden, tak mi się wydaje przynajmniej, bo to nie jest ten Charizard mroczny, skrystalizowany. Dwie karty foil, e, jedna figurka z Charizardem, którą sobie też przepatrzymy, zobaczymy, jak ona wygląda. dziesięć boosterów z różnych dodatków z ery Scarlet and Violet, no i oczywiście kod do gry T C G Live. Chciałem tego boksa nie uszkodzić ani nic w tym stylu, więc po prostu otworzę go jakoś nożyczkami, czy też nożykiem, bo boksik naprawdę fajnie wygląda. No i kolejna rzecz jest taka, że fajnie by było mieć tą figurkę po prostu w tym boksie jeszcze, no nie? Przez jakiś czas, dopóki nie przeprowadzę się i nie będę miał miejsca na to, żeby tą figurka widniała w jakiejś gablocie, na półce albo coś w tym stylu. No i dobra, <laughs> czy jesteście gotowi? Boksik widzicie tutaj, że już jest otwarty. Bierzmy się do wyjęcia tej figurki i wyjęcia tego, co jest w plastikach. Najpierw wyjmijmy sobie ten plastik pierwszy, żeby wyjąć kartę promkę z tego boksika. I karta promka właśnie jest w tym miejscu. No plastiku, no niestety, jest dużo plastiku, no ale jak inaczej to spakować, no nie? Jak raczej innej opcji spakowania tego, no po prostu nie ma. Ale jeżeli chodzi o promkę Charizarda, wygląda następująco. trzysta trzydzieści bije, discarduje trzy, e, ogniste energie, więc no kurczę, powiem wam, że naprawdę, naprawdę fajnie t-, wygląda ta promeczka. Centering też nie jest naganny, więc okej, odłóżmy sobie ją po prostu na bok. Mamy też figurkę z Charizardem. O kurde. Podwyższę troszeczkę kamerę, żeby, e, właściwie telefon, którym nagrywam, żebyście w pełnej okazałości widzieli po prostu, e, jak wygląda ta figureczka. Charizard no jest po prostu przekocurem. Ale pięknie to wygląda. Ten plastik to nie jest też taki plastik, taki typowy plastik chamski, tylko on jest taki mm, z gumą, z kauczukiem albo coś w tym stylu.
Podstaweczka też fajnie wygląda, tył tego Charizarda, nie no, po prostu szapoba, bo figurka jest naprawdę przecudowna, ale chciałbym zobaczyć jeszcze takie figurki i z chęcią kupię po prostu takiego boksa z e, dwoma pozostałymi starterami z Kanto, w sensie ewolucyjnymi starterami, czyli Venusaura i Blastoise'a, no nie? Fajnie by to wyglądało. Jedynie czego mógłbym się przyczepić w tej figurce, no to ten ogień, no powinien być po prostu jakoś bardziej w buzi tego Charizarda, żeby wyglądało rzeczywiście, że on tak zionie tym ogniem z tego pyska. Figurka Charizarda jest przecudowna. Odłóżmy ją sobie tutaj na bok, żebyście ją widzieli i żebyście zazdrościli. Charizarda promkę sobie też położę tutaj po prostu obok. No i pozostałe boksiki, a właściwie plastiki, bo tutaj są plastiki takie jak po prostu takich zwykłych kart, kartonowych, w takich zwykłych boksikach po prostu takie plastiki standardowe po prostu bym powiedział, no nie? Więc wyjmijmy sobie promki, wyjmijmy sobie boosterki i za chwileczkę do was wrócę. Och, sporo tego. Sporo tego naprawdę jest bardzo dużo. Macie kodzik oczywiście, łapcie sobie na tego, na tego boksika. Do T C G Live oczywiście kodzik jest. Charmander, Charmeleon. No tutaj bym się przyczepił, no bo kurczę, ile razy można dawać tą samą, te same karty po prostu jako Cosmic Holo do zestawów? To już chyba jest trzeci raz, jak się nie mylę, no chyba trzeci raz po prostu jak te Pokemony po prostu są w zestawach z Charizardem. Znaczy w sensie, no Pokemony muszą być, ale chodzi o e, printy konkretnie tych kart. To są karty ze sto pięćdziesiąt jeden, e, z setu najbardziej hypowanego setu po prostu sto pięćdziesiąt jeden, no nie? Z, e, więc Charmander i Charmeleon sobie tutaj też będą e, leżeć. Zróbmy to może w ten sposób, żeby ten Charizard był no tym guru, no nie? Bo jednak to jest duży tata <laughs> tego wszystkiego. No i boosterki, które sobie posegregowałem, tak jak widzicie jest najwięcej Paradox Rift, e, później dwa boosterki Stellar Crown, Temporal Force i na końcu Twilight Masquerade. Jeżeli chodzi o oczekiwania tych boosterków, nie mam jakichś wygórowanych oczekiwań, no chciałbym po prostu jakieś ładne karty, no nie, jakby nie patrzeć, no i te alt artowe albo Ultra Illustration Rare, może ewentualnie jakiś Ace Spec z, poda-, z pozostałych dodatków, jak Counter Catcher albo coś w tym stylu też by się przydał. Proszę bardzo, kodzik jest jak najbardziej dla Was. No i patrzymy. W pierwszym boosterku Surskit, Whismur, Flamigo, Porygon, Cyclizar, Toedscruel, Slitherwing. Trochę go używają do grania, w, szczególnie w deku z Raging Boltem. Ok, Toxel, Ferrothorn i Milotic. Ok, pierwszy boosterek niestety dropu nie pokazał, ale jest jeszcze dziewięć boosterków, więc Paradox Rift może tym razem coś pokaże. Drugi boosterek z Paradox, Ri-, Paradox Rift. Matko, jak mi się język plącze. Nie mam pojęcia, o co chodzi z tym językiem, ale strasznie bardzo mocno mi się e, plącze. Ok, Patrzmy, co jest w tym boosterku. Snorlax Doll, strasznie ładna ta karta. Szkoda, szkoda, że taki Snorlax nie jest, no nie? Po prostu. Pansage, Doublade, Groudon. Okej. Kolejny booster bez dropu. Niestety, mam nadzieję, że po prostu jakaś wisienka na torcie się trafi w tych boosterkach, no bo nie wiem, jakoś mam wrażenie, że ostatnio te pierwsze boosterki e, nie dropią mi w ogóle, no nie? Może się mylę, może mi poprawcie, jeżeli pamiętacie ogólnie odcinki. No tutaj niestety znowu bez dropu, więc Paradox Rift totalnie się nie popisuje e, dropami. Ostatni boosterek z Paradox Rift, patrzmy, co się znajduje w tym boosterku, a w boosterku podejrzewam, że znowu będzie nic. No i patrzmy. Karkadet, Swablu, Pansear, Krobacik, Roark, Minior, Sidra, Honedge i Iron Moth. Nos mnie nie pomylił, wyczułem po prostu zero dropów w tym dodatku. Mamy najnowszy dodatek. Patrzmy, Stellar Crown, jak dropnie, czy może tutaj coś się pokaże fajnego? No chciałbym, no chciałbym i to bardzo bym chciał. Okej. Froakie, Ledyba, Fanrotom, Mienfoo, Veluza, Revavroom, Briar, grywalna bardzo mocno, Eldegoss, tak jest! <laughs> Haha! Mam tego Squirtla! O kurde, jeszcze Bulbasaur i mam całą kolekcję po prostu. Ale cudowny opening się zaczyna. No proszę bardzo, no. Squirtle, tak jest, z tymi P J-ami. Właśnie zastanawiam się, gdzie go ciepnąć. Czy ciepnąć go do P J-ów, Pidgeotto i Pidgeotów do mojej kolekcji, e, ze względu na P J-e, czy po prostu do e, tych ładnych artów w mojej kolekcji. No po prostu przecudownie, ale jest piękny ten Squirtle. Bardzo, ale to bardzo chciałem mieć tą kartę. Włóżmy tą kartę do koszuleczki. Używam ostatnio e, tych koszulek z E T B i powiem wam dlaczego. Zrezygnowałem z tych e, takich przezroczystych koszulek, bo one w albumie jak są i album się rusza, że tak powiem, albo ruszamy tym albumem, no to się obijają i wylatują często z tych kieszonek. A te z E T B właśnie idealnie się mieszczą w te okienka i to nic nie wylatuje. Więc no kurczę, Squirtle zgasił tego Charizarda w tym momencie, już tego ognia piekielnego, płomiennego ognia. Boże, o czym, o czym ja gadam? Bierzmy się za kolejny boosterek po prostu. <laughs> I patrzmy, co jest w następnym boosterku z tego dodatku, dodatku Stellar Crown. <laughs> Crabrawler, Comfey, Shuttle, ok, Kofu, Minsho. Chciałbym jakiegoś trenera jeszcze dropnąć ewentualnie z tego e, dodatku, nie wiem. Może otworzę, może uda się skompletować w ogóle ten dodatek ze względu na to, że jest tak malutkim dodatkiem, e, jednym z najmniejszych z ostatnich lat, od dwa tysiące osiemnastego roku chyba e, nie było tak małego dodatku zwykłego. Nie mówię tutaj o holiday setach. E, proszę bardzo, kodzik jest dla was. No i patrzmy.
Bo, no, no tak, no. No tak właśnie. Iron Valiant, Sharpedo, kolejny Sharpedo, Sandy Shocks, ok. I Miraidon, więc bez dropów w kolejnym boosterku, ale powiem wam, że ten Squirtle już po prostu, no, cieszy, cieszy. Dla mnie już może to nie być w tych boosterkach praktycznie nic, no chyba że jakiś ładny arcik, no nie? Pokusiłbym się o jakiegoś ładnego arcika. Solosis, Scyther, Skitty, Electabuzz, Explorer Guidance, ok, Latias, Noctowl, Finizen i Miraidon E X, którego nie miałem, co, co prawda, więc no może, może do jakichś future boxów albo coś w tym stylu ten Miraidon się kiedyś przyda. Nie mam pojęcia. Odłóżmy karty na bok, no i patrzmy. E, kolejny Twilight Masquerade. Ale powiem wam, że te łyse żółwie z Kanto jakoś mnie lubią, no nie? Blastoise e, dropnięty, e, Squirtle też dropnięty ze sto pięćdziesiąt jeden, Squirtle z tego dodatku też dropnięty, więc naprawdę fajnie. No chciałbym tutaj jeszcze dropnąć, e, no tak jak mówiłem, tego e, Bulbasaura, bo Bulbasaur strasznie, ale to bardzo mocno mi się podoba. A tymczasem przechodzimy do Last Pack Magica, e, więc dwa dropy na razie na dziesięć boosterków z tego boksika. Czy pokażę tutaj się trzeci jakiś dropik? A, nie wiem. Może będzie, może nie. Nie wymagam jakiegoś mega konkretu już w tym momencie. No i nie ma nic. Jeżeli podobał wam się odcinek, oczywiście zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję na kanale, żeby zobaczyć więcej takich materiałów. Oczywiście komentarz, dzwoneczek, no co tam chcecie, po prostu zostawcie coś po sobie. Trzymajcie się, siema.